dziesięć złotych. Kasix jedna z niewielu streamerek, która wybiła się nie na cyckach, a na osobowości i dlatego szanuję i oglądam, trzymaj tak dalej.
Wybiłam się na piciu alkoholu i zerowania piwo w osiem sekund, więc nie wiem, czy to jest kurwa zasługa mojej osobowości, czy odrobiny szczęścia. Także dziki zadyszku, ale lekko bym się z tą nie zgodziła. Nie miałaś na czym się wybić? No jeżeli chodzi o cycki, to nie, no nie miałam się na czym wybić. Ale nie wydaje mi się, że żeby dziewczyny, które miały cycki, też można byłoby stwierdzić, o, ona się wybiła tylko na cyckach. No bo o kim można tak powiedzieć, że się wybił tylko na cyckach? No nikim. Nie ma takich osób chyba.